Dortmundu, ale on był tam, gdzie powinien być napastnik.
Dośrodkowanie tym razem inne i 1-0, bramkę strzela Cristiano Ronaldo. I jak zawsze, jak w większości przypadków w tych finałach, o których mówiłem, to jest bramka strzelona głową na 8 takich ostatnich bramek. Aż 5 zdobywa w ten sposób Cristiano Ronaldo. 55. mecz w tym sezonie, 55. gol Cr7 i 202 w barwach Realu Madryt.
Nie może być inaczej. Jeżeli ma być regularny jak szwajcarski zegarek, to musi zdobywać gole. Tutaj fatalnie zachował się Falcao. Fenomenalnie Ronaldo wygrał pojedynek w powietrzu najpierw, ale nie dał żadnych szans później Courtois.
Pojedynek z Godinem sobie tutaj ustawiał Diego Godina, Cristiano Ronaldo zrobił sobie miejsce, idealnie wyszedł w powietrze. No i Thibaut Courtois bezradny po tym fantastycznym strzale.
Próbował jeszcze ratować Falcao, ale za późno. Zrobił sobie miejsce najpierw Ronaldo, później
Przy piłce jeden, drugi zwód, teraz pokazał klasę Kolumbijczyk, podał do Diego Costy. Diego Costa po ziemi 1-1! Celny strzał tuż obok słupka, ósmy gol Diego Costy w tych rozgrywkach Pucharu Króla. Atletico odrabia straty.
jak nie połowę, to nawet więcej procent tutaj miał oczywiście Radamel Falcao w przygotowaniu tej akcji. Fenomenalnie sobie poradził Xabi Alonso najpierw, ale później to podanie idealne w tempo do Diego Costy i w dobrym miejscu, na lewą nogę, tak jak potrafi po ziemi. Wysoki jest Diego Lopez, ale tutaj nie zdążył zareagować.
Oszalały ze szczęścia sektory zajmowane przez kibiców Atletico, a to jest jeszcze raz popis Radamela Falcao, zakręcił tutaj Albiolem, Khedirą, a Diego Costa kontrujący strzał, troszkę chyba spóźniony Diego Lopez z tą interwencją, ale uderzenie było perfekcyjne.
Też dziwne zachowanie Essiena. On tutaj nie chciał prowokować sędziego do tego, żeby pokazać mu czerwoną kartkę, ale trochę mógł wybić z rytmu biegu Diego Costa, żeby tak łatwo, tak precyzyjnie, z taką pewnością nie uderzył na bramkę, ale tu jest fenomenalny przykład, jak właśnie zawieszony napastnik, chociaż dzisiaj grają w dwójkę z przodu, może zagrać, jak powinien grać. Tutaj nic lepiej, nic więcej Falcao nie mógł zrobić.
To miał być ten, który ma robić miejsce Radamelowi Falcao, a teraz zrobiło się całkiem odwrotnie.
Odwrotnie grał.
Tutaj uśpiona trochę czujność obrony Realu i to się zakończyło. Wściekli byli dziennikarze. Widziałem taki filmik, gdzie jeden z brazylijskich dziennikarzy podarł program przedmeczowy. Özil, słupek! Ratuje teraz Thibaut Courtois. Część piłkarzy patrzyła na sędziego, a tymczasem Özil najzwyczajniej w świecie złożył się do tego strzału. No i huknął jak z armaty.
Przypadkowo ta piłka wróciła tutaj, ale tak złamał trochę. To
Sergio Ramos i teraz do tej piłki Cristiano Ronaldo dojdzie. Cristiano Ronaldo jeszcze zdołał tak na wykroku podać tę piłkę Benzema w słupek, Özil, obrona na linii Diego Godin wyręcza Thibaut Courtois. Cóż za szansę miał Real.
więcej szczęścia chyba nie można mieć, co w tej chwili widzieliśmy.
Ale wypracował tę sytuację Cristiano Ronaldo. Proszę zwrócić uwagę, jak walczył o tę piłkę do samego końca. Tu w tym starciu z Mirandą, nawet nie wiem, czy nie zagarnął jej zza linii. Nie wiem, może zobaczymy jakąś dokładniejszą powtórkę, ale na razie patrzymy na tą nieprawdopodobną interwencję Juan Frana na linii.
Słupek Benzemy później. Gdzieś tylko w bok, wyżej trochę może to nie mieliby szans piłkarze Atletico do tego, żeby tą piłkę wybić. Tutaj nie patrzył też, widać, że tylko był skoncentrowany na piłce Mesut Ozil. A to bardzo wysoko, tu jest blisko, tu może rzeczywiście gdzieś nawet próbować w mur uderzyć albo w kierunku tam, gdzie jest to wolne miejsce w bramkarza. Bardzo mocno zawsze może być odbita piłka, jakiś rykoszet, wiele możliwości.
Tak. Roberto Carlos takie wolne wykonywał, po prostu uderzając tę piłkę z całej siły, licząc, że ona się gdzieś przez ten mur przebije. Cristiano Ronaldo po ziemi, słupek! Essien, sprytnie Cristiano Ronaldo wiedział, że podskoczy mur. Byli tacy artyści, Rivaldo kiedyś strzelał takie bramki.
Tak, liczył na to Cristiano Ronaldo, nie pomylił się, no ale już pomylił się co do dokładności. Po raz kolejny broni słupek przed utratą gola drużyny Atletico Madryt. Jak zaczarowana jest ta bramka.
To już trzeci słupek po uderzeniach graczy Realu. Grają u siebie, no na pewno przygotowali przepisową szerokość bramki. A Diego Simeone za każdym idź. Jeszcze raz Koke, teraz wyżej i 2-1.
I gol.
Bramkę strzela Miranda. 8. minuta dogrywki, w tym momencie dobiega końca, Atletico obejmuje prowadzenie.
To trzech razy sztuka w dogrywce. Już pierwszą sytuację Diego Costa zmarnował. Później gdzieś w ostatnim momencie Essien wybił piłkę, ale tutaj przy tym doskonałym dośrodkowaniu tylko skierował Miranda piłkę głową, delikatnie ją tylko zmieniając kierunek lotu.
Oszaleli ze szczęścia kibice, doskonale, że coś tu zburzy. Wie doskonale, że oni czują się na boisku pewnie, ale teraz po tym błędzie szansa. Higuain, cóż za parada Thibaut Courtois. Gonzalo Higuain przed szansą na wyrównanie. Jeszcze w pierwszej części dogrywki mógł paść ten gol. Świetnie Albiol teraz wygrał ten pojedynek z Falcao, ale Falcao mu tę piłkę wyłuskał. Sergio.
Dobre podanie Di Maria! Mija ta piłka Courtois, ale jak on to obronił! Tym razem Mesut Özil znów nie może uwierzyć, że piłka nie wylądowała w siatce.
Normalnie zimna krew i spokój do końca piłkarzom pomagają w zdobywaniu bramek, ale tutaj Özil za pewny był, że już ta piłka minęła Courtois i że może, ale tutaj szybko, znakomicie przeszedł na drugą stronę.
Niesamowite szanse miał Real. Teraz co się tutaj dzieje?
Jest czerwona kartka dla Ronaldo, albo druga żółta.
Cristiano Ronaldo. Tak jest, bezpośrednia czerwona kartka dla Portugalczyk.
Nie wytrzymał Portugalczyk.
Nie wytrzymał ciśnienia, nie wytrzymał presji, a już miał wygrywać te finały równie regularnie jak strzelał w nich bramki. Zamieszanie przy obu ławkach, tu już jest jakaś bijatyka, to już zupełnie finałowi Pucharu Króla na oczach samego króla i królowej nie przystoi.
Był Cristiano Ronaldo, wydaje mi się, faulowany, ale tak jak zareagował po tym, to jest karygodne i nie można było innego oczekiwać werdyktu od pana Glosa Gomeza.
Popatrzmy jeszcze raz, Gabi Ronaldo, ostre wejście Gabiego, ale potem...
Był faulowany.
O, tutaj Gabi też dołożył sporo od siebie. Ale nie ma też wątpliwości, że absolutnie kartka, zatem próbę wymierzenia, w cudzysłowie sprawiedliwości, absolutnie zasłużona. Gdzie tam się aż tam w stronę Pepe rzuca. Manzanares, wspaniały sezon Atletico. Zaczęło się od Superpucharu Europy, potem trzecie miejsce i bezpośredni awans do Ligi Mistrzów, a teraz Puchar Króla Atletico Madryt.